Z czym się absolutnie zgadzam, jest już zupełnie inna. Pierwszy wiersz nosi tytuł Kilka. Kilka krótkich historii mam już za sobą. Wertykalnie odnoszę się do odludczenia, w którym nie byłam dobrą ani żoną, ani przed nią. Zajmowało mnie kilka nikczemnych spraw. Czekania na coś, co istnieje poza 3 treningami w tygodniu, jednym sparingiem i meczem w niedzielę. W weekendy z małym zaangażowaniem wsiadałam w gruchot samochodu. Aby dotrzeć w pierzeje gór wschodzących mną odwrotnie. Nie potrafiłam pakować widelca ani łyżeczki. Jęzory lodu zimowych stoków pokonywałam na kolanach. W każdą pogodę pochmurniałam od nadmiaru niezrozumiałej dla mnie miłości pomiędzy mną za mało, a mną wcale. To wybrała Łucja, nazwała to erotykiem, trudno przeczytam.
<laughs> Nieprawda. Nie nazwałam. To jest duża
My ocenimy zaraz.
To tytuł jest tapetowanie.
subtelność.
Tytuł.
Bardzo erotycznie.
Kiedy mój mały chce się kochać, mówi chodź. Ściąga gacie, jest gotowy.
To jest erotyk?
Lubię, jak patrzy, zanim zamknie oczy i gasi powieki. Cieszę się, gdy mówi tak albo chce. Często drga mu ciało, ledwo trzyma się na nogach. Wpada w trans i wtedy trzymam, aż ustanie. Nie widziałam, jak płacze, ale widziałam, jak napływa mu krew. Przy tobie nareszcie umiem być naturalny. Napisał też, że mnie kocha. Nie mieszkamy razem, chodzimy na piechotę. Antropocen. To jest nawiązanie do tytułu tomiku. Tam jest takie krótkie francuskie zdanie, nie będę teraz cytować, bo tu są osoby, które znają język francuski na sali. Antropocen zaczyna się. Był 15 dzień grudnia. Elementarne cząstki to lipiec. To ma znaczenie, że Lwów pierwszy raz w życiu zobaczyłam w październiku. Było mgliście i deszczowo. Kopuły cerkwi odbijały krople i skrzyły. Brukowane ulice przypominały taflę lodu i ślizgawkę dla dzieci. Moja rodzina pochodzi z Lwowa i mieszkają też w Krakowie.